Słuchaj mnie, stworze. Jeżeli mi powiesz, skąd się wzięłyście, dam ci nowe życie. Ciebie samego oszczędzę.
Wyjebane debile. Myślicie, że wam się to uda? Planeta upadnie! Tak samo jak wy.
Wiem, że kiedyś byłeś człowiekiem. Zwykłym człowiekiem. A twoje imię to było...
Nawet się nie waż wypowiadać go!
Andrzej.
Moje imię to Mocny Kieł! Pierwsze z mych imion! Moja moc nie zna granic! Mogę sobie nawet obciągnąć! Patrzcie!
Ha! Użyłbyś swoich mocy, gdybyśmy nie znaleźli przy tobie owych przedmiotów. Nieźle się zbliża już do swoich jajec. Bracie, czekaj! Aktywowałeś jakiegoś jego pole! Musimy go zabić już! Celuj w serce! W serce celuj! Co to znaczy? Co to ma być? Nie wierzę w to. Ale musisz przyznać, że on jest całkiem hot. To nie znaczy, że jestem jego fanem. Ani że futrzakiem. Przestań.
Kamerzysta to planował od samego początku. Od czasów Aska chciał zniszczyć świat, lecz coś go trzymało.
Co to było, zielony lisku?
Była to niewiedza wykorzystywania umysłów fanów, którzy później staliby się futrzakami. Na szczęście lata YouTube'owania patologicznych filmików opłaciły się, gdyż nasz kochany Kamuś jest najlepszym człowiekiem, jakikolwiek chodził po tej planecie. Mogę też powiedzieć, nigdy nie powiedziałbym wam słówka o naszych planach. Gdy zginę, będę w kamusiowym niebie.
Żebyś się mnie przeliczył, ty zielony jebańcu. Egzekucja cię czeka.
Halo, to ja Jan Stron, potwierdzam atak na park Furisów.